W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Wam trochę historii. Czy wiecie, że zawodnik Legii zdobył złoty medal olimpijski na igrzyskach w skokach przez przeszkody? Nazywa się Jan Kowalczyk i między innymi właśnie o nim i o sytuacji jeździeckiej Legii będziemy dzisiaj rozmawiać. Zapraszam serdecznie. Sekcja jeździecka skoków CWKS Legia powstała dzięki staraniu miłośników jeździectwa w mundurach w 1960 roku. Pod koniec lat 60. zbudowano hipodrom, przebudowano główną stajnię na 60 boksów dla koni. W chwili powstania sekcja miała 14 koni. Ich stan w latach późniejszych doszedł do ponad 80. Ogółem w treningu było 360-380 koni. Rozpoczęta w 1961 roku działalność sportowa zaowocowała widocznymi efektami już w następnym roku. Zawodnicy Legii zaczęli odnosić sukcesy na zawodach ogólnokrajowych i za granicą. Głównymi ich autorami byli Jan Kowalczyk i Marian Kozicki. Prezesem sekcji przez 32 lata był pułkownik Antoni Łuczyński. To głównie jemu zawdzięcza sekcja swoją pozycję w sporcie jeździeckim. Wielkie zaangażowanie, zapał i ofiarność prezesa potrafiły pokonać tysiące przeciwności, zainspirować do pracy dziesiątki lub setki ludzi. Niestety w latach 90. wielosekcyjny klub Legia zaczął podupadać. Sekcja jeździecka także. Jakie były kiedyś warunki tutaj w sekcji jeździeckiej Legii Warszawa?
Takich warunków to chyba nie będzie już nigdy. Mieliśmy tutaj wszystko, począwszy od kierownictwa, szefa, trenera, lekarzy, bo mieliśmy konie. Na ogół te konie, jak mówiłem, folbluty były. Co prawda nie robiliśmy nic, tylkośmy jeździli konno. Od rana, od godziny 9, przerwa 2 godziny obiad i po południu żeśmy jeździli. Cały dzień żeśmy jeździli konno praktycznie. Koni w stajni było mniej więcej do 40.
A czego teraz brakuje?
Pieniędzy. Ale mało tego pieniędzy, ale te pieniądze muszą być rozsądnie wydawane. No chciałbym, żeby to było to, co było. Myślę, że w tej chwili na Legii, jeżeli chodzi tu na Legię, zaczyna się bardzo dobrze, bo jednak wojsko z powrotem tutaj jest. Jeszcze będzie coś takiego jak Jan Kowalczyk.
Na jakim poziomie teraz jeżdżą zawodnicy Legii Warszawa? W jakich konkursach?
I mamy juniorki, które startują na poziomie Mistrzostw Polski. Ja obecnie wracam z powrotem, ponieważ przez okres 2 lat nie miałem konia na konkursy Grand Prix. Teraz pomału wracam. Mam naprawdę stawkę niezłych koni. Na chwilę obecną 2 konie myślę, że w tym roku już zaczną chodzić konkursy Grand Prix. Mamy też grupę dzieci, które małymi krokami starają się dogonić tych najlepszych. I myślę, że jesteśmy bardzo dobrze rozpoznawani na hipodromach krajowych.
A czegoś Wam jeszcze brakuje, żeby osiągnąć taki najwyższy poziom?
Znaczy myślę, że zawsze ten najwyższy poziom jest związany z końmi. Juniorzy 100% kosztów ponoszą rodzice.
Rodzice, tak?
To są konie naprawdę w granicach 100 tysięcy euro, gdzie takim koniem można próbować istnieć za granicą w tych najważniejszych konkursach. No nie ukrywajmy, no, żeby w tym sporcie istnieć, trzeba mieć naprawdę pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Oczywiście talent, talent dziecka, konsekwencja trenera, żeby w dążeniu do tego obranego celu. Musi to wszystko zafunkcjonować razem, tak? Czyli jeździec, trener, koń i wtedy myślę, że ten sukces przychodzi dużo, dużo łatwiej.
Jaki ma Pan cel na najbliższe lata, jeśli chodzi o jeździectwo?
Zaaklimatyzować się w tych konkursach Grand Prix, w tych najważniejszych konkursach w kraju. I to jest taki, można powiedzieć, mój najbardziej realny plan na najbliższy czas. I myślę, że jak już to wszystko się spełni, no to już dalej konkursy mistrzowskie. No i czas pokaże, co dalej.
Na Legii mamy też rekreację, czyli osoby, które uczą się jeździć albo jeżdżą dla przyjemności.
Mamy 13 koni rekreacyjnych, od małych, czyli kucyków, czyli najmniejsze dzieci mogą uczestniczyć w zajęciach, do dużych koni i takich koni po sporcie, gdzie wymagania jeźdźców mogą być troszeczkę wyższe.
Co się stało, że oficjalna sekcja CWKS Legia przestała istnieć?
Były to czasy trudne, gdzie klub wielosekcyjny CWKS Legia się rozpadał. Przyszedł syndyk i poszczególne sekcje przestały działać. My, widząc to, co się dzieje, założyliśmy stowarzyszenie najpierw miłośników sekcji jeździeckiej skoków, a później stowarzyszenie Klub Jeździecki Legia Kozielska. Nie mamy swoich obiektów, podpisujemy umowy użyczenia z wojskiem. Tutaj dowództwo garnizonu Warszawa bardzo nam pomaga z panem generałem Grudzińskim na czele. Jeżeli chodzi o sport, to z kolei dostęp do dobrych koni sportowych. Stawiamy w tej chwili głównie na młodzież, prowadzimy jazdy rekreacyjne i szkółki, gdzie miesięcznie przez nasz klub przechodzi około 1000 osób. Jak co roku organizujemy ogólnopolskie zawody jeździeckie, gdzie przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski. Rozgrywamy memoriały pułkownika Łuczyńskiego, majora Olęckiego, który był trenerem naszych olimpijczyków. I trzeciego dnia w maju jest to memoriał generała Gilarskiego, dowódcy garnizonu. Zawody są trzydniowe, 29, 30 i 31 maja.